Czy muzea mogą konkurować z kinami w dziedzinie popularności? Czy historia łączy, czy jednak dzieli? Jaka siła drzemie w niewielkim obrazie Stańczyk Jana Matejki? Serdecznie zapraszam na rozmowę z Tomaszem Łęckim, dyrektorem Muzeum Narodowego w Poznaniu, ale przede wszystkim z ambasadorem historii, od której naprawdę możemy się wiele nauczyć. Dzień dobry, panie dyrektorze. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego studia.
Dzień dobry.
Muzeum. Zaczniemy od tematu sztuki, ale w tym kontekście muzeum. Chciałabym zapytać, jak to z tymi muzeami jest? Jak wygląda popularność muzeum? Ile gości odwiedza miesięcznie bądź rocznie to miejsce?
No, muzea na pewno zyskują na popularności. Być może można mówić o pewnym renesansie po takim okresie, gdzie muzea odwiedzane były, to jest pewne uproszczenie oczywiście, ale były odwiedzane przez koneserów, przez miłośników sztuki czy dziedzin, które muzea reprezentowały. Natomiast w szerszych kręgach miały przylepioną taką łatkę miejsc nudnych, z nadmiernym rygorem obowiązującym podczas zwiedzania, z personelem trochę mało sympatycznym. To wszystko to już jest, jeżeli w ogóle nie było tylko właśnie taką niesprawiedliwą łatką, to na pewno jest przeszłością. Z drugiej strony jesteśmy po doświadczeniach okresu COVID-u i oczywiście jak we wszystkich instytucjach, we wszystkich wydarzeniach nastąpiło obniżenie frekwencji, a to głównie dlatego, że były lockdowny, muzea były zamknięte albo były duże ograniczenia na przykład w ruchu wycieczek szkolnych. Przed COVID-em w Polsce frekwencja w muzeach zaczęła się zbliżać do, cały czas rosnąc, zbliżać do frekwencji w kinach. Co jest najlepszym dowodem na to, że kiedy nie ma ograniczeń, kiedy nie ma właśnie jakichś problemów natury pandemicznej, to rzeczywiście muzea są chętnie odwiedzane, w tym właśnie Muzeum Narodowe w Poznaniu, a w zasadzie muzea, bo to jest 9 muzeów, które Muzeum Narodowe w Poznaniu tworzą.
Czyli bardzo popularne. Jest to pewnego rodzaju zaskoczenie, bo tak jak pan mówi, gdzieś tam jeszcze być może pokutuje w głowach to skojarzenie.
No już w kapciach nie trzeba chodzić po muzeach. Myślę, że nawet panie kasjerki czy panowie strażnicy Są osobami, które starają się pomóc w odwiedzaniu muzeów, także mam nadzieję, że to odium gdzieś już też znika, tego miejsca nieprzyjaznego.
Mogę potwierdzić, bo nawet na własnej skórze tego doświadczyłam, tego pozytywnego odbioru, szczególnie za sprawą dwóch wystaw, Polska Siła Obrazu i Światło i Cisza, które miały miejsce w niedalekim czasie właśnie w Muzeum Narodowym w Poznaniu. No muszę powiedzieć, że byłam pod ogromnym wrażeniem rozmachu, z jakim zostały przygotowane te wystawy, gdzie na pewno człowiek, nawet będąc laikiem w temacie, jest w stanie zachwycić się, ponieważ jest prowadzony jak po najlepszej ścieżce edukacyjnej, takiej doświadczalnej, jeżeli chodzi o sztukę. I chciałam zapytać, jak to się robi, panie dyrektorze, że wystawa potrafi być tak wciągająca, potrafi odnieść taki sukces?
No, taka dobra wystawa, mądra wystawa powstaje przez kilka lat, a czasami od pomysłu może i kilkanaście. Tak było na pewno właśnie z wystawą malarstwa Wilhelma Hammershoia, duńskiego symbolisty przełomu XIX-XX wieku, Światło i cisza. Ale czasami powstają z pewnego impulsu, to już rzadziej. Otóż z impulsu powstała Polska, i tu kropka, siła obrazu. Nie, że polska siła, tylko polska, kropka, siła obrazu. To była wystawa, która była prezentowana z okazji 100. rocznicy odzyskania niepodległości w 2019 roku w Louvre-Lens, to jest jedyna filia Luwru. Miasto, w którym właśnie na początku XX wieku osiedliło się sporo Polaków. I ta wystawa uzyskała ogromną, no, wywołała ogromny entuzjazm, to zarówno wśród publiczności francuskiej, jak i publiczności już tej starej emigracji, polskiej ze starej emigracji i emigracji także tej bardziej współczesnej. I kiedy zostałem dyrektorem Muzeum Narodowego, trochę podobnie jak dyrektor Łukasz Gaweł w Warszawie, wpadliśmy zupełnie jakby równolegle na pomysł, że skoro ta wystawa wywołała taką emocję i takie świetne przyjęcie we Francji, no to przecież trzeba to pokazać także w Polsce. I stąd pomysł zrealizowania nieco przeredagowanej, nieco przeorganizowanej wystawy w Warszawie i również takiej w Poznaniu. Były kłopoty z COVID-em, ale trzeba powiedzieć, że rzeczywiście to była wystawa, na którą wielu mówiło, że Poznań czekał. Wystawa z obrazami, których każdy obraz trzeba tłumaczyć, ale dla takiego pierwszego kontaktu, jak się stoi przed Rejtanem, Upadek Polski, czy przed obraz Stańczykiem, czy przed Babim Latem, to po prostu to są obrazy, które powszechnie Polacy kojarzą, nawet z nauki w szkole podstawowej.
I to rzeczywiście trzeba powiedzieć, że mieliśmy takie wrażenie, że to był świetny, mimo tego cięcia COVID-em, bo ona była zamykana, otwierana, przedłużana trochę, że to sprawiło wielką satysfakcję publiczności. Mieliśmy mnóstwo takich rozmów, takich nawet wyrazów podziękowania. Z kolei Wilhelm Hammershoi to jest nazwisko, które niewiele w Polsce mówi, a może niewiele mówiło do tej wystawy. To była w ogóle pierwsza wystawa tego malarza w Europie Centralnej. Ona powstawała z kolei bardzo długo, dlatego że pomysł zrodził się blisko być może 20 lat temu, ale intensywne prace trwały w ciągu ostatnich 2-3 lat. Bardzo zdolna kuratorka z naszego muzeum, młodego pokolenia, Martyna Łukasiewicz, która studiowała też w Kopenhadze, w Danii, która zna świetnie duński, oprócz innych języków, która wypracowała sobie kontakty osobiste z Narodową Galerią w Kopenhadze, doprowadziła do czegoś niebywałego, mianowicie zorganizowania wystawy z udziałem obrazów zdjętych ze ścian stałej wystawy Galerii Narodowej w Kopenhadze, ale także obrazów ze Sztokholmu, z Oslo, z Helsinek, z Paryża, Berlina i także prywatnej kolekcji dyplomaty amerykańskiego, już emerytowanego, który był swego czasu ambasadorem USA w Kopenhadze. I to wszystko z tych różnych miejsc przyleciało, przyjechało pod wielkim, wielkim rygorem takim bezpieczeństwa, zachowaniu ogromnych zasad bezpieczeństwa do Poznania. Martyna Łukasiewicz przygotowała wspaniałą, no taką finezyjną, można powiedzieć, wystawę, zupełnie inną niż polska siła obrazu, bo złożona z obrazów mniejszych, obrazów jakby wydaje się niekolorowych, to znaczy o takiej, wydałoby się, ograniczonej barwie, gamie kolorów, ale na przykład w bieli to potrafi być dwadzieścia kilka w tym obrazie. Gra światłem, gra też postaciami spokojnymi, jakimiś takimi i ten spokój się na tej wystawie bardzo udzielał. I mimo niefortunnego terminu, bo to był koniec listopada, grudzień i styczeń, czyli takie słabe terminy dla muzeów, dla odwiedzania muzeów, i to, że mogliśmy mieć ją przez 2 miesiące, to wszystko nie przeszkodziło, aby ustawiały się kolejki i wywołał wielką euforię, a Duńczycy, którzy, jak się okazuje, po raz pierwszy często do Polski przyjeżdżali. Niedaleki, niedaleki kraj, ale Polska jest dla nich krajem z gazet czy ze stron internetowych, nie zawsze zresztą bardzo obiektywnie naszą sytuację relacjonujących. Byli zachwyceni i muzeum, i profesjonalizmem pracowników, i koncepcją tej wystawy. Uznali ją za najbardziej udaną wystawą Hammershoia poza Danią.
Zdecydowanie można by pomyśleć, że to, o czym Pan wspomniał w tym pierwszym wrażeniu, wystawa mogłaby się wydawać monotonna, jeżeli chodzi o tą kolorystykę, ale rzeczywiście przez to spotkanie na żywo z obrazem zupełnie inaczej człowiek podchodzi do odbioru. Inaczej się patrzy na obraz w podręczniku szkolnym, a inaczej odbiera się stojąc przed na przykład Rejtanem.
Oczywiście. Oczywiście tak, no to prawie, ja widziałem takie sytuacje przed Rejtanem, to miałem wrażenie, że to jak ludzie traktowali tak jak obraz ołtarzowy, niemalże prawie że przyklękając, no bo widać takie wiele, albo przed Stańczykiem, który przecież jest jeden z pierwszych obrazów Matejki, ale przecież jak bardzo wpisany w naszą jakąś taką kulturę, świadomość przeszłości, losów Polski, no zdecydowanie mniejszego formatu, ale na takim specjalnym miejscu do tego, aby przysiąść, wszyscy siadali i po prostu wpatrywali się w Stańczyka zadumanego nad losami Rzeczypospolitej.
To była kontemplacja, tym bardziej, że cała wystawa Polska Siła Obrazu była tak naprawdę historią, była całym konceptem, ona był początek i był koniec pewnego kontekstu. Więc odbiór tego obrazu tym bardziej był pogłębiony o te dzieje, które były przedstawione w wystawie. To jak to jest z tą historią, panie dyrektorze? Historię piszą zwycięzcy, czy historia potrafi być obiektywna?
To wszystko zależy, jak ją rozumiemy, dlatego że mamy oczywiście historię jako dziedzinę nauki i badań i uczciwi badacze, jak w każdej dziedzinie, szukają prawdy. To wcale nie oznacza, że wyklucza to dyskusję, wręcz przeciwnie, w obszarze nauk historycznych, samej historii, badań historycznych, dyskusja jest często bardzo emocjonalna. Należy jednak rozróżnić tę, która jest związana z nowym ustalaniem nowych faktów, dokonywaniem pewnych odkryć na drodze badań i rzeczywiście czasami ci, którzy byli przywiązani albo wręcz sami dokonywali wcześniejszych ustaleń, mogą być skonfrontowani z tymi, którzy odkryli coś nowego. Gorzej jest, jak w ten obszar wchodzi na przykład propaganda. Dzisiaj mamy do czynienia chociażby z wielką propagandą rosyjską, która, zresztą nie dzisiaj tylko, gdzie coś, co przecież we wszystkich krajach nazywa się polityką historyczną, a któż tego nie robi? Niemcy, finezyjna polityka historyczna. Dzisiaj obawiam się, że kolejne generacje będą przekonane, że jest naród nazistów, który dokonał piekła II wojny światowej.
który jakoś luźno związany był pewnie z Niemcami. No to oczywiście trochę specjalnie to może i przesadzam. No przecież ogromna polityka historyczna narodu żydowskiego i państwa izraelskiego. To bądźmy tutaj realistami, to się dokonuje, ale oczywiście używanie, trzeba rozróżniać ustalanie, badania od jakby stosowania historii w polityce historycznej, która jakby przysługuje każdemu państwu, każde państwo ma do tego prawo. Jest pytanie tylko, jakimi metodami i czy robi to dla swojego narodu i społeczeństwa, czy przeciwko komuś. No ale też oczywiście historia musi być nieco upraszczana, nieco bardziej też wybierana w celach edukacyjnych. No nie sposób oczywiście uczyć historii, wykorzystując wszystkie ustalenia, bo nikt by tego nie wytrzymał. Więc pewnie zależy jak do tego, czego, jakby co analizujemy. Natomiast z całą pewnością no, historia, każda nauka, już wracajmy do nauki, jest odkrywaniem prawdy i nigdy nie można powiedzieć tak, że w zasadzie, że badania się zakończyły, czyli to wszystko można się spodziewać kolejnych ustaleń i permanentnej dyskusji.
Czyli to jest troszkę tak, że jest ten dział stricte naukowy, badawczy i pytanie, z jaką barierą i z jak bardzo zaangażowaną polityką historyczną w państwie się spotka. I jeżeli będzie ona zbyt mocna, zbyt duża, to prawdopodobnie dojdzie dojdzie do pewnych subiektywizmów.
Nadużyć.
Dokładnie. Mhm.
Ale z drugiej strony państwa, ale z drugiej strony lekceważenie polityki historycznej, czyli niestosowanie, jest po prostu jakąś takim, no trochę strzałem w kolano. To jest zupełnie pewnie odrębny temat, ale świadomość historyczna, świadomość przeszłości jest absolutnie niezbędna do tego, aby jakoś w sposób zorientowany poruszać się w teraźniejszości i budować przyszłość. No, zrywanie z przeszłością i kwestionowanie sensu w ogóle tak zwanego grzebania się w przeszłości jest po prostu albo jest celowym zabiegiem takim socjotechnicznym, żeby uprawiać czy przygotować projekty, które no nie mają jakiegoś, nie są zasadzone w tradycji, w kontynuacji tego, co robi poprzednie pokolenia, albo po prostu jest zwykłą głupotą.
To tak trochę jak ze zrywaniem więzi rodzinnych. Wiadomo, że bywają one no, różnej jakości, ale jednak tworzą historię naszą i też warto je poznać, żeby albo je kontynuować, albo w razie czegoś nam przeciwstawić jakimś działaniu. A to tak w ujęciu makro, historia w ujęciu makro jest taką naszą rodzinną historią polską.
No tak.
Poznawać tą historię można na różne sposoby, bo przede wszystkim uczymy się jej w szkołach, albo może inaczej, przede wszystkim poznajemy ją w domach, a zaraz potem uczymy się jej w szkołach. Ale jest inny sposób na poznawanie, a wręcz doświadczanie historii. Mam na myśli parkdzieje, którego jest Pan twórcą i cały czas mocno zaangażowanym, jest inicjatorem i współtwórcą. Proszę mi powiedzieć, skąd pomysł na parkdzieje, na miejsce, może tylko jakby rozwinę, które jest, użyję tego skojarzenia, może nie do końca trafnego, jest troszeczkę podobne do Centrum Nauki Kopernik, z tym, że tu mamy do czynienia nie z Centrum Nauki, tylko Centrum Doświadczania Historii.
Tak, no, pomysł zrodził się w mojej głowie przed ponad 20 laty, kiedy po raz pierwszy zobaczyłem park Puy du Fou i wielkie widowisko Cinesceni we Francji. Jest na prowincji francuskiej, jeszcze za Loarą, patrząc od nas czy od Paryża, za Nantes i Angers, na prowincji francuskiej, w takim miejscu, który w okresie rewolucji francuskiej został zorganizowany w departament i nadano mu nazwę Wandea. Pewnie nie do końca wiedząc, że to słowo wówczas w ramach jakiegoś takiego nowomowy rewolucyjnej, ta nazwa stanie się symbolem o wielkiej ładunku takim etycznym, moralnym, ponieważ to właśnie tam wybuchło powstanie, które było oporem wobec rewolucji francuskiej, właśnie może nie rewolucji, ale ostatecznych jej efektów zgładzenia króla, prześladowania księży i w ogóle religii, ostatecznie też próby wcielenia mężczyzn wandejskich do wojska, by walczyli za sprawę, której nie rozumieli albo która zgoła podcinała czy wywracała do góry nogami świat, o którym byli przekonani, którego doświadczali. Ci piewcy wolności, równości i braterstwa zgotowali im pierwsze ludobójstwo masowe. Tam zostało od 200 do 300 tysięcy ludzi wymordowanych, łącznie z noworodkami albo nawet dziećmi przed narodzeniem, z kobietami, starcami, w niezwykle okrutny sposób. I Francja oczywiście, która buduje swoją opowieść na swoją mit założycielski, Republika Francuska na rewolucji francuskiej, miała pewien kłopot, bo oczywiście już od czasów Napoleona nikt nie prześladował Wandejczyków, ale też nie bardzo chciał o tym powiadać. I stąd powstał pomysł wielkiego widowiska w głowie Filipa de Villiers, wówczas niespełna 30-letniego arystokraty francuskiego, i wraz z rodziną, z sąsiadami, ze znajomymi stworzył widowisko, które po 10 latach było już bardzo widowiskiem silnym. Ono obrosło potem parkiem takim tematycznym, możemy go nazwać parkiem rozrywki, ale tam nie ma rollercoasterów, nie ma dinozaurów, tylko są przestrzenie i widowiska historyczne i takie związane mocno z kulturą zachodniej cywilizacji i Francji. I to wszystko miałem okazję zobaczyć w roku 99. I to, że w to są zaangażowani mieszkańcy okolicznych miasteczek, gmin, było bardzo dla mnie ujmujące. I tak właśnie powstał pomysł Parku Dzieje i widowiska Orzeł i Krzyż. Dzisiaj jesteśmy już po, powiedzmy, około 10 latach, nie pomijam pierwsze próby, takie pierwsze doświadczenia, ale już ciągłej działalności. Mamy stowarzyszenie, mamy widowisko, które każdego wieczora, kiedy gramy, widowisko Orzeł i Krzyż ogląda no przynajmniej 2000 osób. Mamy atrakcje dzienne w parku, dzieje też kilkanaście tysięcy osób odwiedza ten park i mamy ogromne też plany rozwojowe. W każdym bądź razie to jest niezwykle ciekawe, ponieważ Polacy oczywiście niezwykle są skłóceni i to zresztą no nie od dzisiaj wiadomo, że gdzie dwóch Polaków, tam trzy poglądy. Wystarczy wytworzyć pewną bardziej naturalną, a nie wykreowaną rzeczywistość i się nagle okazuje, że tak jak potrafią no, wzajemnie obrzucać się różnego rodzaju nawet wyzwiskami, co staje się już naprawdę no, nie do zniesienia, to jak na chwilę stworzy się przestrzeń, w której nie muszą tego robić i patrzą na naszą kulturę, na widowisko inspirowane polskim malarstwem historycznym, w którym są sceny naszej przeszłości i postacie z naszej przeszłości, to niezależnie kto na kogo głosuje, kto na kogo co napisał w internecie przed chwilą, tak samo wszyscy entuzjastycznie reagują. To oznacza, i to jest bardzo optymistyczne, że w Parku Dzieje, ale to pewnie nie jest jedyne doświadczenie, ale ja mówię o tym, które znam najlepiej. W Parku Dzieje podczas widowiska Orzeł i Krzyż rzeczywiście widać, że mamy wspólny korzeń, że nie jesteśmy dwoma narodami, że wyrastamy z jednego pnia, że tak samo reagujemy na barwy narodowe, na hymn narodowy i na postaci naszej przeszłości i doświadczenia historyczne. I może dlatego też, nie może, ale na pewno dlatego, kiedy szukaliśmy lapidarnej, sformułowania lapidarnie naszej misji, powstała ona chyba jedna z najkrótszych w świecie, bo złożona z dwóch słów. Łączymy historią. I to się w Parku Dzieje realnie dzieje.
<laughs> Rzeczywiście jest coś takiego jak głęboko zakorzeniona tożsamość narodowa, u niektórych uświadomiona, u innych może mniej. Myślę, że takie miejsca taką tożsamość budzą, uświadamiają, ale przede wszystkim myślę, że to jest taki nośnik jedności, bo my tą jedność w narodzie mamy. Ja to czuję, obserwuję, szczególnie przy tych wydarzeniach trudnych, przełomowych dla nas. I to nie trzeba sięgać do czasów powstań, wystarczy sięgnąć parę lat wstecz, wystarczy sięgnąć do tego roku, w którym wszyscy zjednoczyliśmy się po raz kolejny w pomocy Ukrainie.
Wokół Ukrainy.
I to są ewidentne dowody stuprocentowe, naukowe wręcz.
No ja byłem w I we Lwowie dwukrotnie po 24 lutego i byłem na takim wyjeździe w Londynie i w Monachium. We Lwowie musimy być realistami, no, na zachodzie Ukrainy, gdzie pewna podejrzliwość i taki pewien dystans wobec Polaków, tamtejszych Ukraińców przecież miał miejsce. Kompletna zmiana nastawienia, kompletna zmiana nastawienia. To jest ogromna szansa historyczna dla nas, dla naszych dwóch narodów, które no, mają po prostu realny interes, żeby współpracować, ale mają też wspólne doświadczenie historyczne i tak naprawdę wspólnotę tych dziejów. A w tej Anglii i w Monachium, gdzie być może w środowiskach, które do niedawna zarzucały jakieś fobie Polakom, nagle odkrywanie, jak za pierwszej Solidarności, czy po wyborze Jana Pawła II, po jego pielgrzymce, czy w czasie stanu wojennego, czy po wyborach 1989 roku, kim są ci Polacy? Kim są ci Polacy? Ogromna jakaś konieczność nadrobienia tej, czy jakby przełamania no, pewnych uproszczeń, które uświadamiają sobie. To nie jest taka prosta recepta, którą być może fundowano, albo którą te środowiska w Europie Zachodniej po prostu no, łatwo kupowały w przekazie medialnym. To oczywiście jest, niestety obawiam się, że chwilowe, te emocje mają to do siebie, że mają punkt szczytowy, a potem opadają, ale rzeczywiście, rzeczywiście coś takiego się dokonuje i to także obserwują ci, którzy no, nie mają tak emocjonalnego stosunku do polskości, ale odkrywają pewne aspekty, które nie do końca rozumieją, ale bardzo, bardzo w jakimś wzbudzają wielkie zainteresowanie.
Myślę, że to jest też kwestia prawdy, która bije gdzieś z tych zachowań, z tej jedności. Ona się w pewnym sensie broni i rzeczywiście te naleciałości kłamstwa czy przekrzywienia rzeczywistości dotyczące naszego narodu i wielu innych, myślę, że one są po prostu burzone. Chociaż na chwilę, przynajmniej na chwilę. Dla mnie to budzi nadzieję. Oczywiście jestem realną optymistką i wiem, że rzeczywiście przychodzi proza życia, mijają te piki i nagle niestety wraca ten szarobury krajobraz relacji, ale mimo wszystko czuję, że jeżeli ta prawda gdzieś jest, to ona ma szansę gdzieś wypłynąć. Tylko może potrzebujemy jeszcze kilku takich momentów.
No, trzeba takiej uczciwej postawy intelektualnej i pewnego takiego realizmu. No, narody są różne, mają swoje różne doświadczenie i rzeczą niedobrą jest, kiedy próbuje się wprowadzać schematy w ocenianiu, w klasyfikowaniu własne wobec innych. Po prostu, jeżeli się jest uczciwym i raczej z zainteresowaniem się przygląda przedstawicielom innych narodów, innych kultur, to człowiek jakby nawet może z tego dużo czerpać, ale jednocześnie to wcale nie oznacza, że ma rezygnować z jednej strony, że zagraża, z drugiej strony, że powinien w imię jakiejś poprawności rezygnować, a może na przykład przemilczać.
Czerpać oczywiście. Że to zagraża czemukolwiek, to tak.
Myślę, że z taką samą precyzją warto o swoim doświadczeniu opowiadać, nie wymagając z kolei zastosowania w tamtych środowiskach, w tamtych kręgach.
Tak. No to jest klucz, być otwartym na drugiego człowieka, ale jakby pozbawić się tej pokusy oceniania, bo po prostu jesteśmy różni. No ale tutaj kluczem jest też świadomość właśnie swojej historii, tradycji, żeby wiedzieć, skąd się wychodzi, żeby móc też dobrze wejść w dialog z drugim człowiekiem.
Istotne jest to oczywiście, bo my nie jesteśmy kreatorami tylko własnego losu. Pytanie jest, co się będzie działo ze światem, co będzie się działo z Europą, co będzie z Rosją, jaka będzie przyszłość Ukrainy. Na to mamy wpływ ograniczony i pewnie nawet najwięksi tutaj mężowie stanu Polski i analitycy jednak chyba częściowo, tak myślę, kierują się pewną intuicją, bo nie ma twardych danych i trudno jest powiedzieć, że na pewno jakiś scenariusz zostanie zrealizowany, a inny nie. Ta sytuacja jest o tyle pouczająca, że jeszcze kilka lat temu był upowszechniony taki pogląd, że wszystko co złe to już się dokonało, że teraz jest tylko będzie cały czas rosło. Czasami jakiś kryzys ekonomiczny, bo banki przesadzą, ale z tego się wyjdzie, a już na pewno nie ma potrzeby się zbroić, nie ma potrzeby myśleć w ogóle o osobistym zaangażowaniu w obronność kraju.
Tak, nie ma groźby wojny. Tak.
Jak to szybko się zmieniło. Więc sytuacja jest bardzo skomplikowana i chociaż jest tyle ułatwień, tyle możliwości, to ta sytuacja wcale nie napawa optymizmem. Trzeba być, myślę, że państwo powinno być możliwie jak najsilniejsze, to znaczy myślę w relacjach międzynarodowych i gospodarczo, bo tylko wówczas, nie poprzez, my nie mamy potrzeby ani w kulturze wpisanej dominacji, więc nie poprzez dominację, ale poprzez możliwość wybicia się na pozycję partnerską w relacjach międzynarodowych, zaczyna się odgrywać jakąś rolę, a przez to realizować no, te podstawowe elementy interesu narodowego, interesu Polaków. Zaś od wewnątrz, no to powiadam, no, oby nam wszystkim wystarczyło mądrości i żebyśmy też nie zapominali, że te wszystkie Facebooki i tak dalej, one nie tylko służą do komunikowania się, ale też do manipulowania, także przez wyspecjalizowane ośrodki zewnętrzne. Akurat Rosjanie są mistrzami w tym i nagle się okazuje, że parę tematów jest poddanych, wydawałoby się, że jest elementem wolnej dyskusji, a jest podsuniętych przez specjalistów z Łubianki.
Czyli można by powiedzieć, że przede wszystkim refleksja, mądre wykorzystywanie tego, co jest nam dane.
Roztropność, trochę sprytu w tym wszystkim, no ale mimo wszystko, ale jednocześnie uważam, że uczciwość i przyzwoitość, bo to nawet jak chwilowo jest, nie daje od razu sukcesu, to w rozliczeniu życia jest niezłą inwestycją.
Tak, i reagowanie na to, co się dzieje.
Opłaca się po prostu.
Tak, jak to mówią czasami albo nie opłaca się, ale warto. To też tak do tego można podejść.
No tak, tak. Oczywiście to było tak, z przekorą opłaca.
Tego, tak, oczywiście.
Warto, warto.
Tego sobie życzmy, tej uczciwości i przyzwoitości u siebie i wokół i myślę, że ten świat rzeczywiście, ten kraj się będzie nasz rozwijał w dobrym kierunku. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.